Witajcie na moim kanale. W sumie nie miałam tego nagrywać, bo w ogóle ani nieogarnięta jestem, ani mój pokój. Chyba można tam zobaczyć jakieś soki czy coś w tym stylu, ale e, nie nagrywałam wam tej kastracji, bo w sumie nie planowałam tego, że będę wam nagrywała tą kastrację. Wiecie, że chodzę z kamerą, o Boże, odbieram królika, proszę bardzo, proszę bardzo. No bo to nie jest tak jak zwykła wizyta, że mogę tak chodzić, no bo no nie była w takim stanie, gdzie można by było nagrywać, e, bo bardzo dużo razy musiałam jej trochę pomagać, no to nie chciałam, żeby jedną ręką, no bo to tak średnio by wyszło, co nie? E, no i teraz wam ją pokażę. W ogóle to nie będzie taki vlog, taki vlog, taki na początku to będzie taki trochę o kastracji. Klatka wygląda tak. E, tutaj ma sianko, czekajcie, otworzymy sobie ją. Tutaj ma sianko, bo jeszcze wczoraj i tak na początku dzisiejszego dnia, bo dzisiaj jest chyba, e, Boże, teraz jest chyba e, dziewiętnasta lub osiemnasta czterdzieści, bo moja mama przed chwilą była na wywiadówce mm, i tak gdzieś się skończyła. Bo tutaj ma też sianko, ale z tego paśnika teraz bardzo rzadko korzysta, naprawdę bardzo rzadko. Właśnie teraz zajada sianko i tutaj ten mam. I tak, sorry, ale no, chciałam wam pokazać, jak to wygląda. Ogólnie e, tutaj jak widzicie nie ma dużo rzeczy. Nie ma też tego kocyka, o tutaj. Nie ma o tutaj tego, tylko po prostu zwykła pusta klatka. Już jej bardzo dużo podkładów zmieniałam. Sami możecie zobaczyć, jeśli trawa się obrzydzi, no bo, no bo to tak wygląda. Dużo tutaj, już chyba wywaliłam cztery podkłady lub pięć, bo raz się zesikała o tu i później jeszcze w kuwecie. Wczoraj to siku było po prostu czerwone. Do porównania mogę wam pokazać e, o tu. Takie czerwone było to siku, więc no teraz jest lepiej, bo jest takie żółciutkie, no takie pomarańczowe. Tutaj ma wszystkie maty. Jak tutaj um, weźmiemy, to tutaj mamy puste. Ogólnie nie, nie umiałam tego to tak jakoś fajnie zrobić. I te maty mają takie coś niebieskie. Pewnie każde maty tak mają, chociaż nie znam się na psach. Ale na przykład tutaj połówkę wam pokażę, bo ja tutaj kroiłam niektóre połówki, co nie? E, tutaj mamy taką matę. I jak już widzicie chyba, jak ktoś nie ma psa, to pewnie zwróci na to uwagę, że tutaj jest takie niebieskie. I ja to odcinam, bo e, oto coś Em, ma zamiar zjeść te niebieskie. Nie mówię też, że nie chcę zjeść tego białego, ale no chcę też zjeść o tą. Bo ogólnie e, teraz ma trochę leków, ale wczoraj była na takim mocnym e, przeciwbólowym, bo pani jej dała, taki mocny, nie? No bo na operację. Chociaż i tak była w narkozie, ale dobra. No, ale wczoraj było to tak ten, ale teraz nie czuję w ogóle bólu. Teraz ma chyba jeszcze bardziej silniejszy, e, bo wszędzie skacze. Chciała wejść na łóżko, sorry, mówiłam, że nie będę nagrywała. I e, już się tutaj przymierzała, już była w locie i ja ją złapałam. Co nie? I tutaj ma wodę, siano, wiem, że może to teraz jakoś nie za pięknie wygląda, ale no tak przynajmniej z mojej małej wiedzy musi być. E, też robi mniejsze bobki. O. I też bardzo często leży o tak. Ogólnie nie, nie leży tak, wiecie, że w kulce, tylko teraz cały czas leży na boku. Calutki. Więc podsumując, z tego nie jem. Tutaj taka kuweta. Wszędzie podkłady. Sianko, woda. Bez jakichś chustek, jak wcześniej, żeby tylko było ładnie. Nie, nie, tak się nie bawimy. Dobra. I zaczynajmy sobie od morza leków. Tutaj mamy... E, nie będę tutaj, czekajcie, pokazywać. E, tutaj mamy taką całą kartę. Co i kiedy, więc będę wam też mówiła. No to, to będzie taki dziwny vlog. Tutaj mamy e, takie coś. Nie wiem, jak mam to przeczytać, ale okej. I z czego co wiem, to czekajcie. E, E, do, coś na E. E, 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 E. Coś na E. Czekajcie. Antybiotyk. To jest antybiotyk. Sorry. Um, I w antybiotyku nie ma takiej zwykłej strzykawki. Jest taka strzykawka insulinowa. Tak nam pani wytłumaczyła. Um, I e, fajna jest taka ogólnie koperta. I tutaj mamy płyn. I, yy, i to będziemy dawać przez trzy dni. I tutaj mamy taki biały płyn, w sensie no przezroczysty jak woda. I piąta kreseczka, tyle jej dajemy. Bo nam tak pani powiedziała. Tego jest trochę więcej, jakby nam się rozlało lub królik wypluł, czy coś w tym stylu. Dalej, bo, nie, bo to się nie kończy tylko na tym. Tutaj mamy coś na my i szukajmy sobie w mojej kartce coś na my. Czekaj. Cię.
E, meco coś tam. E, tutaj jest taka już normalna strzykawka. Zaraz wam pokażę. I tutaj jest do pyszczka jutro i pojutrze, czyli dzisiaj i jeszcze jutro. I to jest lek przeciwbólowy. E, pojutrze już nie będzie tego dostawała. Dzisiaj już to dostała i już wam pokazuję. Już tu nie ma takiej insulinówki, tylko najzwyklejsza strzykawka. I tutaj też jest coś zapakowane. Mm, tutaj jest taka igiełka, żeby nam się lepiej pobierało, bo to trochę gęstsze jest niż tamto e, przezroczyste. Jak możecie zobaczyć, to jest takie białe. I, yy, i tak. I jeszcze ostatni lek. Eee, czekajcie. A, dobra, tutaj. Tutaj jest ogólnie taka kapsułka i pół kapsułki na dzień. I to jest coś na by. Możecie sobie to przeczytać, jak ktoś to umie przeczytać. Eee, dobra, coś na my, tak? Na by, dobra. Eee, probiotyk. Tutaj macie probiotyk przez e, cztery dni, pół kapsułki. I e, daję, tutaj jest taka zepsuta strzykawka, bo ona jest twarda. Na początku tutaj daliśmy proszek, tak nam, jak nam pani radziła, ale no mm, trochę się skiepściło. Ale dała nam na szczęście e, zapasował i w sumie nam się to przydało. Ale jeszcze tutaj mamy e, taki plasterek, co nie? Bo ona nie ma ubranka, jak możecie już zauważyć. Na początku ona jest bez ubranka, dlatego, bo ona ma plasterek. Jak mi się uda dobrze ją wziąć, to wam pokażę, jak wygląda jej brzuszek, więc tutaj niektóre osoby, które są wrażliwe, niech przeminą, bo tam trochę ropy widać, więc wiecie. O Boże, czemu? Dobra, e, nieważne. <laughs> E, dobra. E, I tutaj mam taki plasterek, który teraz ma na brzuchu. E, nie, sorry, to jest e, ten plasterek mocniejszy. Ma na brzuchu, nie, ten ma na brzuchu, a tutaj jest taki, taki kawałek po prostu zwykłego plasterka. I mamy zmieniać y, ten plasterek co trzy dni, chyba że zabrudzi kupą, bo teraz ma taką rzadziutką kupę. W sensie nie aż taką rzadziutką, jak wiecie, rzadka kupa. Tylko po prostu niektóre bobki są bardziej rzadsze, niektóre mniej, bo z mojej małej wiedzy, żeby nikt mi nie, nie mówił, o Boże, to jest inaczej, nie. Ehm, to jest tak, że królik wydala po prostu tę e, narkozę, te jakieś płyny, które dostał przed kastracją, więc tak. I to taka mini kapsułka, dzisiaj już dostała jedną i tutaj mamy tą zepsutą strzykawkę. W sensie ona nie jest zepsuta, tylko jedną ręką nie da się jej pobrać. I ogólnie to ona je, tak dalej, i tak dalej. Kolacji wczoraj tak mało tchnęła, ale rano już dokończyła, bo wstałam o szóstej trzydzieści, bo trochę się przejmowałam. Moja mama wstała też o drugiej, bo się trochę też przejmowała. I e, sianko jadła, dużo bobków było, trzy razy się sikała do kuwety wczoraj. Dzisiaj się chyba cztery razy sikała.
E, więc tak to wygląda i ona e, nie chce teraz pić. I to jest ogólnie wielki kłopot. Jak jutro w ogóle tak sama z siebie dobrowolnie nie będzie chciała pić, to napiszemy do pani weterynarz, bo z mojej małej wiedzy e, mm, powinna pić. Pani nam też mówiła, że e, nawet wczoraj powinna już pić, a e, z dobrej woli ona podeszła do tej miski tylko trzy razy, z czego w nocy dwa razy, a dzisiaj jeden raz. I, e, i dostaję, tak po prostu ja jej daję do pyszczka, taką zwykłą strzykawką, e, całą strzykawkę wody. Może to być trochę za dużo, ale nie wiem. Po prostu jej daję, żeby się nie odwodniła. Lepiej więcej niż mniej, przynajmniej tak ja sądzę. I daję jej tak co dwie godziny jedna strzykawka, a po dwóch strzykawkach, bo tutaj są, e, Boże, czekajcie, trzy mililitry, trochę więcej zawsze się leje, e, to wtedy po dwóch takich strzykawkach idzie do, e, do kuwety. Zaraz będę jej dawała strzykawkę wody, a w następnym vlogu to będzie już taki luźny vlog. Dzisiaj ogólnie takie podsumowanie kastracji, takie trochę nudne, trochę nie. Ale dzisiaj pokażę Wam, jak daję tą strzykawkę wody, bo leki już dostała. Na, e, na za tydzień będzie e, ten vlog, gdzie będzie dostawała e, inne antybiotyki, probiotyki i inne leki. Ale dzisiaj takie ogólne podsumowanie e, kastracji. Dzisiaj jest jedenasty, miała kastrację dziesiątego, e, więc tak to wygląda. I e, ja trochę muszę poczekać, żeby jej nie obudzić, bo, mm, bo nie wiem, czy by była zadowolona, jakby jej się obudziło. W sumie już wstała, już się podniosła, więc chyba ją już wezmę, ale najpierw e, z miski tej wody zwykłej, e, tam gdzie teraz sobie klatce, jakby po prostu dobrowolnie e, chciała do niej pójść i się trochę napić, e, to, to ona tam stoi i ja właśnie z niej, z niej pobieram tą wodę. Proszę później mnie nie hejtować, że o Boże, co ty robisz, tak nie powinno być, nie. Ja nie chcę po prostu, żeby się odwodniła, dobrze? E, poszłam o tutaj, bo e, tutaj jest trójka i ciut na tak trzy i pół było. I niedawno jej podawałam, bo zapomniałam jej dać, ale teraz znów jej dam. I może najpierw zobaczycie jej brzuszek. E, I od razu mówię, ważne, że jeśli jesteście wrażliwi i się obrzydzacie, czy nie lubicie patrzeć na takie rzeczy typu jakieś rany, ropa, takie E, rzeczy bardziej dla niektórych obrzydliwe, to po prostu przewincie i będzie wszystko ok. Dla tych, co chcą po prostu zobaczyć, to pokażę. Jak nie, to możesz wyjść prosto. Ok, więc e, teraz sobie ją weźmy. Tak wygląda. Może w kamerze to aż tak bardzo nie wygląda dobrze, ale tutaj widać trochę, że tutaj na brzuchu jest bardziej żółte. I tak ogólnie widać. Podobno miałam kroplówkę, ale nie ma wenflona na uchu, ani nie miała. Więc wiecie. Ja teraz wam e, dam kamerę na dół i sobie zobaczycie, jak to jest. Trochę mój łeb będzie to zasłaniał, ale postaram się, żeby trochę widzieliście. Bo ja chcę tutaj ją e, dobrze chwycić. Okej. Dobra, i ja ją później tutaj... Nie jedz tego! Dobra. Trochę ją wycieram. Standardowo mnie ugryzła, ale nie do krwi, bo ona tak tylko podgryza, jak jej się coś nie podoba. I później do klateczki. I to nie jest tak, że ona cały dzień siedzi w klatce, nie. Dzisiaj była wypuszczona chyba trzy razy. Eee, I trochę sobie pochodziła. Najpierw to była tak przez piętnaście minut wypuszczona, a później e, trochę więcej. Ale no, to tak to na, e, na tyle, to takie podsumowanie, mm, jak to wszystko teraz wygląda. I za tydzień będzie już taki może luźniejszy, może jeszcze tam poruszę kilka e, rzeczy dotyczących kastracji. Na pewno będzie pokazane tam, jak podaję leki. Moja mama też tam jest, więc chyba nie będę pokazywała tak wszystkiego, bo ja nie umiem se niektórych rzeczy otworzyć, żeby nie wylać. A jakby to wylałam, to by było kiepsko. Więc to tyle. Jeśli taki filmik podsumowujący e, kastrację Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, skomentujcie ten film, możecie coś tam powiedzieć, jakie rady macie ze swojego doświadczenia e, z królikiem, jak tam u was to wyglądało, jeśli ktoś ma królika. Nie no, jedna osoba mi pisała, że ma królika, więc jeśli już twój królik miał kastrację to, i trochę się wiesz na tym, no to możesz też powiedzieć, co źle robię lub co mogłam dodać lub nie. Lub coś zmienić po prostu. Więc to tyle. Widzimy się w następnym filmiku. Więc to tyle.